Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora. To jest kolejny już, 16. odcinek z gry Rage. Doszłem do tego, jak zrobić tą zdalną bombę, samochodzik RC. Po prostu w planach w konstrukcji, a później... Czekajcie, źle nacisłem. A później wystarczy go wysłać na F4. Tylko... O, właśnie tak. I jedziemy podłożyć bombę. Haha. A było łatwe do ogarnięcia, wiedziałem mniej więcej, gdzie to jest, tylko nie wiedziałem, który klawisz za to odpowiada. A nie pomyślałem o F-ach. Dobra, mamy bomby. Rozpierduchę robimy. Czekajcie, nie wyjdzie mi tutaj ktoś?
Co to było do kurwy nędzy? Niech ktoś sprawdzi, co się dzieje na górze!
No właśnie, już coś słyszę. Zaraz mi tu wyskoczą, skoro mają sprawdzić, co się dzieje na górze. Widzicie? Już tam jest. Giń, śmieciu. Dobra, jeden padł, ale wiem, że tam drugi na lewo uciekł. Zaraz sobie do niego podejdę.
Tam jest!
Tak, tu jestem. Chowaj tą rękę, bo ci ją urwę. Dobra, drugi trup. Co jest? Czemu nie mogę przeładować? A, wiem dlaczego, bo nie mam więcej naboi. No dobra. Zbieramy, może oni będą mieli naboje. Tu nie ma nic więcej? Nie ma. Macie naboje, frajerzy? Macie. Co to jest? Okej. Winda? A, chyba winda. Dobra, zjeżdżamy gdzieś w dół. Przemienię sobie na bandaże. Nie to, F.
Dobra, bierzemy karabin. Jakoś mi najbardziej pasuje, tyle na razie. Zobaczymy, co dalej będzie.
Hej ludzie! Gdzie są do cholery te wszystkie części? Już ich tu potrzebuję!
Strzelę mu w plecy. Twardziel, wytrzymały, nie? Hehe. <laughs> Co tu macie, frajerzy? Nic. Nie da was się zalać? Jest tu. Po co żeś tak do mnie podszedł, debilu? Pogięło cię? A, za mną chyba nikt z tyłu nie wyjdzie. No nie, bo tu winda, dobra. Coś tam było do zebrania? Nie. Dobra. 33 pestki. Jest tam jeden. I w dupsko. Tu jest ich trzech. Mówiłem, chowaj rękę. <laughs> Dobra, jeszcze dwóch. Jedna pestka. No nie, na pewno nie bazuką. To jest dobra broń. Tą broń lubię.
Wszyscy wycofać się!
Tam jest jeszcze po lewej jeden.
Nic z tego, trafił mnie!
Jakie wycofać się? Wychyl się, a nie wycofać się. Czekajcie, tutaj coś jest. Nie, to jest RC, dobra. Nie ma tu jakichś znajdziek? Nie ma. Ja, on się chyba naprawdę wycofał. No dobra, no to trudno. Tutaj nie ma nic. Oj, gdzie? Dobra, widzę cię. Twojego brata też widzę. Ma bazukę? Nie, wydawało mi się. Czemu nie mogę do niego strzelić, a tu? Wow, skrzynię mogłem rozwalić. Dobre. Szybciutko, jeszcze jeden. To jest fajne, taka mała strzelina i mogę go rozwalić. Wychyl ten łeb. I na górze jeszcze jeden, cholera.
Nie warto! Nie mogę się ruszyć, krwawię!
No, to ja cię zaraz dobiję, jak krwawisz. To nie był ten.
Tutaj nic nie było, nic chyba. Co to jest za wehikuł? Za machineria? Nie no, dobra, to nie ma co nic co do zbierania, no w sumie. To jest silnik, poruszył się i myślałem,
Puszcza nam tu łomot!
że coś to jest. Ja nie sądzę, że tylko ci tutaj są. Sądzę, że mocniejsi też się w końcu pokażą. Magazynki do AK.
Mocno nas tu ciśnie!
No dobra, idziemy tam do nich zaraz. To nie byłbym sobą, gdybym na wszystko nie popatrzył. I nie poprzeszukiwał.
Załatwił ich wszystkich!
Nie, kolego, nie wszystkich, bo jeszcze ty zostałeś. I powiedz mi, gdzie ty się schowałeś w ogóle? Tak na marginesie.
Spuszcza nam tu łomot!
Po co mi młotek? Ale jazda, to sobie młotek mam, widzieliście? <laughs> Sorry. No dobra, czyli on tam gdzieś daleko poszedł. Wow, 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 wcale nie! Raz, waleć ten łeb. Chyba nic nie ma. Tutaj się da otworzyć? Chyba gryzarka, tak? Chyba jednak nie. Tutaj gryzarka. Dobra, drzwi otwarte. Co tu mamy? Same dobrocie. Co to jest? Karabin maszynowy władzy. Ho, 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 ho. O, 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 tak, tak, pyknij sobie, tak, mhm, no, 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 mhm. Żebyśmy ich dobrze widzieli. Sprawa świetna. No ale dziwnie się troszeczkę magazyny wkłada, no ale koń. Broń futurystyczna, więc może być. Pasuje mi. Hehe. Prawie 400 pestek, zobaczymy.
Niech mi się ktoś pierwszy pokaże. Wiem, że tam mam iść, tak przeczuwam. RC. Nie, tutaj były tylko naboje. Dziwne, że tego się nie da w ogóle odkręcać. Co za karabiny? Nie. Halogeny. Tą rurą mam wejść? No ciekawe, ciekawe. Dziwne, że karty jeszcze nigdzie nie było, słuchajcie, nie? No ale koń, dobra, wchodzimy.
Teren czysty.
Jaki teren czysty. O, jest tam jeden, widziałem.
U mnie nic nowego.
Poczekam, może wyjdzie. Jak myślicie? Powolutku, po cichutku, na spokojnie.
Chłopie, przez cały tydzień nie miałem żadnej przerwy.
Ej, co to?
O, fajne.
Nasz padł! Tam jest!
Zaraz drugi padnie. Macie tam więcej tych ziomeczków? Ja jestem gotowy na całą armię. A może na pół armii. Na całą to za wcześnie. <laughs> Chociaż mam bazukę, nie jest źle. No tak, tylko teraz w którą stronę? Zobaczymy. Przeszukam i tak wszystko, bo no wiadomo. Wiedziałem. Tak czułem, że jak tędy wyjdę, to kogoś mogę spotkać. Ale nie myślałem, że aż tylu.
O cholera!
Gdzie uciekasz, małpiszonie?
Jest tam!
No wychyl się. Bardzo ładnie.
Ja pierdolę!
Wiem, że jeszcze żyjesz. Już nie. Gdzie on do mnie strzelał? O, musiałem go dobić. Ale wiem, że jeszcze jeden został. Pokażę się mu. Nie wiem, wydaje mi się, że powinien zostać jeszcze jeden. No zaraz zobaczymy. Zamknięte.
Uwaga, idzie naokoło!
Haha!
Ha, ha, ha! Ha, ha! Mordor! Ty też jesteś trupem? Chyba tak. A co wyście myśleli, że ja se przejdę tak do was normalnie, od flanki? Znaczy od przodu? Trzeba was zajść od z boku, nie? Zaraz tam się przejdę. Kurde, mam trochę tych samochodzikowych bomb. Jestem ciekaw, jak wiele mi ich będzie potrzebnych. A tu był chyba jeszcze jeden, nie? O, właśnie, właśnie, właśnie. Tam jest kolejny skład z bomb, do którego trzeba bombę posłać. Zaraz się tylko muszę kapnąć z której strony, ale dobra, wyjdźmy sobie jeszcze tędy. Pięknie. Tu chyba nic nie będzie, nie? A jest, karta. Ciebie, koleżanko, właśnie szukałem. I teraz tak, stąd przyszłem. Tu pójść jeszcze nie mogę. Ło, kolejne. Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem? No dobra, i tutaj gdzieś trzeba posłać znowu bombę, tak? Zaraz to obadamy. Bo tu jeszcze coś było, właśnie. Karta magnetyczna, dobra, czyli tamte drzwi na górze. Te książki to im wszystkim chyba służą tylko na rozpałkę, nie czytają. Banda niepiśmiennych debili. Nie, myślałem, że kolejną rzecz widzę, ale dobra. Wróćmy do tych drzwi na górze. Fajna broń. Kurczę, naprawdę fajna. Pasuje mi jakoś. Okej.
U nas wszystko gra.
Mhm. Zaraz u was wszystko będzie grać, poczekajcie.
Nic zasięgu.
Dalej u was wszystko gra? Widzę ten twój głupi łeb, wychylę go tylko na chwilę.
Wyślij granat!
Jaki? Wow, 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 wysłał granat. Ale tu mi nic nie zrobi. Zrobił.
Granat poszedł! Załatwiony!
No widzę, widzę, widzę.
Zasyp go odłamkami! Tam jest! Na górze! Odłamkowy! Cholera! Wyślij granat!
Dobra, tamten trup.
Ja pierdolę!
Rozwaliłem RC. Tam jest jeszcze jeden.
Wycofać się! Osłaniam! Ruchy, ruchy!
Nie wycofuj się. Tam jest jeden. Kurde, w takim momencie... Ale tu jeszcze był jeden, tylko nie wiem, czy on się wycofał. Dobra, widzę kolejnego. Nie uciekaj, nie uciekaj. On jeszcze żyje.
Jestem ranny!
Ale teraz chyba już jest trupem, co? Jak myślicie? Tego tutaj już chyba nie ma. Wiedziałem, tamten jeszcze żyje. Jeśli tylko na chwilę wychyli. Dostał, bo krew pociekła. Czekajcie, a z tej strony da się go zajść? Nie da się.
Przegrywamy!
No a trudno, żebyście wygrywali. Jest tam jeszcze. Dostał. O, nogi mu przez blachę ten <laughs> falistą przeszły. No dobre, dobre. Zajebiste są te konstrukcje, naprawdę. Okej, czyli jak mnie mam iść... Co to jest? Nie do zabrania. Dobra, mam iść w tą stronę. Wszędzie tylko butelki. Alkoholiki pieprzone. Ale do tego karabinu pestki mi się, jak widzicie, szybko kończą. O, i tam mam wjechać, tak? Kolejny młotek, no to mnie ciekawi bardzo. Okej. Co to jest? Nie wiem. Wiem, gdzie mam wjechać, wiem, gdzie są bomby. Tylko sobie resztę jeszcze pozbieram.
Kurde, wy tych samochodzików tutaj macie pierniki. Co wy jakieś te konstruktory pieprzone? A ty co? <laughs> Na ryj się walnąłeś? Tu są kolejne dwa. No dobra. Są kolejne rzeczy. Ciebie przeszukałem, przeszukałem. Czyli został tylko jeszcze ten, co mu nogi przez blachę przeszły. Okej, czyli będziemy mogli kolejny samochodzik puszczać. Ale to słuchajcie już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę, nie zapominajcie również o swoim komentarzu. No a jeśli nie jesteś debeściakiem, nie jesteś jeszcze moim widzem, zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie hop, pa pa!